To tro, trochę dziwne macie podejście, bo tu chyba każdy by chciał wygrać turniej, a wy
Czemu?
I jak najmniej
chcecie,
Ale, ale
zdrowia stracić na początek.
tak, a wy chcecie wygrać jedną walkę.
kto powiedział, że ja nie chcę? A kto powiedział, że ja nie chcę wygrać?
Czyli chciałbyś najmocniejszego na samym początku.
Denis, to ty powiedziałeś, że nie...
Tak, bo wtedy będę miał najwięcej y, tego, y, siły, rozumiesz?
Denis, to ty powiedziałeś, że nie chcesz wygrać.
W drugiej walce albo w trzeciej mogę być rozbity już, nie? Kumasz czy nie kumasz? Czy to za ciężkie, żeby strawić?
Znowu uda kontuzję albo
Nie no, y, y,
Ale no powiedz mi, wolałbyś na przykład, no nie wiem, no kurwa, Kubiszyna trafić w ostatniej walce czy w pierwszej, tak szczerze?
podobna rzecz.
chciałbym trafić najsłabsze ogniwo w pierwszej walce, żeby się...
Ale no dasz, odpowiesz mi, chciałbyś trafić Kubiszyna w pierwszej walce czy w ostatniej finałowej?
W ostatniej.
W ostatniej.
No to jesteś kurwa zjebany.
Ja też tak powiedziałem, bo ja też jestem.
Ej, jeszcze, jeszcze raz mi ubliżysz, a tych dwóch ochroniarzy mnie nie powstrzyma.
Ja uważam, że jesteś zjebany, nie? Ja bym wolał go trafić w pierwszej, bo uważam... Słyszysz mnie? Słyszysz mnie?
Nie powstrzyma mnie tych dwóch ochroniarzy.
Ja bym wolał, ja bym go wolał trafić w pierwszej.
Dostaniesz kolejny raz palec do oka.
Ale to zobacz, to, to jest trochę nielogiczne.
Denis, czemu ty ubliżasz?
Jak nielogiczne?
On chce gdzie indziej go.
No nie, bo zobacz.
To dla ciebie jest nielogiczne.
Ale nie, po, posłuchaj, bo trafię...
Posłuchaj, w trzeciej, jakbym robił trzecią walkę, na pewno on by miał sto razy lepszą kondycję i by był, i on, on potrafi walczyć turniejowo, bo jest bardzo mocnym zawodnikiem.
Nie bym miał, tylko mam.
W trzeciej walce nie miałbym w ogóle kompletnie szans z nim.
Czyli, a patrzysz na to...
Ty byś w pierwszej odpadł.
Uważam, że w, pie- w trzeciej walce z nim ciężko bym miał, w chuj ciężko.
Ja
A w pierwszej
On
uważam, że już byś w pierwszej
łatwo?
by lepiej stał kondycyjnie,
odpadł.
Tylko i wyłącznie pod warunkiem, że ty w ogóle nie miałbyś walki, ja bym dwie stoczył.
fizycznie.
No to może być tam coś.